Siema, siema, hej, witamy wszystkich w odcinku MTA Play Your Life.
Dzień dobry, z tej strony Lewy oraz dwa Murzyny, Screen i Kamil. Możecie się przywitać z moimi widzami oraz z podwładnymi Omena.
Dzień dobry.
No elo.
Tak jest, no i tak jak widzicie, znajdujemy się na serwerze Player Life i obecnie jestem na giełdzie razem z Omenem i jego murzynami.
Tak. Wóz to jest wóz Korasa, Lewy uparł się, że będzie nim kierował, także droga wolna. Nie wiem, gdzie nas tu zaprowadzi, ale on ma jakiś pomysł, więc słuchamy się jego.
Tak jest.
Powiedzmy, no.
A więc tak, słuchajcie się mnie. Na początku chciałbym wam wszystkim ogłosić, że sprzedam mojego Stratuma pięknego, najpiękniejszego na świecie. Jest to najpiękniejszy Stratum na serwerze Player Life, a posiada on MK1, MK2, MK3, RH1 oraz tam jakieś tune. Na wizual ma tutaj ładne czerwone tarcze, ma również czerwone lampki, ma również importy i ma również unikatową rejestrację Lewy.
Dobra, dobra. Fajny, fajny, dobra, dobra.
Przebieg 68K i cena tylko jedyne 185K.
<laughs> Teraz ja mam coś do ogłoszenia.
Wiem, że to jest bardzo niska cena jak na takie auto, dlatego tak szybko sprzedać muszę, tak.
Tak.
I teraz Omen chciałby wam coś ogłosić. No to ogłaszaj, Omenie.
Tak, no to tak, jeśli o mnie chodzi, to wreszcie założyłem TeamSpeaka takiego mojego własnego, z mojego kanału, także zapraszam was tam wszystkich. Oczywiście link do tego TeamSpeaka ID, IP, znaczy się, jest oczywiście w opisie u mnie na kanale. I jeszcze sprawa ankiety, którą o was zapytałem, tam było o długości odcinka, no i wygrała ta, która jest aktualnie, czyli 30 do 40 minut. Lewy pewnie będzie chciał krócej, nie? Ty byś tyle nie nagrywał, powyżej 30 minut.
Dobra, weź CJ, bo ja ty jesteś CJ-em, tyle ja ci powiem. A ja powiem wszystkim twoim widzom, że mam 2000 widzów u siebie na kanale, za co bardzo im dziękuję i
Kupione na Allegro.
z tej okazji dzisiaj wam zaśpiewam jakąś piosenkę i Omen mi ją wybierze, więc może być śmiesznie.
Widziałem, jak kupował. O, proszę. Wybiorę?
Omen, będziesz mógł wybrać piosenkę, którą ja zaśpiewam, więc myślę, że się pośmiejemy wszyscy razem.
Dobrze, to mogę wybrać. No dobra. Jeszcze cię podgłośnię, bo nie wiem czy...
A co do tych 2000 widzów, bo dużo ludzi się mi pyta, czy będzie jakiś specjal czy coś takiego, no to na serwerze ten, o, mogę zaśpiewać z buku, niech będzie.
Omen.
O, możesz.
Na serwerze It's World chcę tam zrobić spory evencik, a potem nie wiem, coś tam muszę jeszcze zrobić, jakiś konkursik może na pylu albo coś takiego. Dobra, to co mam śpiewać? Wybierajcie, mam
Ruda walczy
No to...
śpiewać to z buku?
szalona.
Znasz z buku Młoda Krew?
Tak, znam, mogę to zaśpiewać.
To możesz właśnie to.
To czekajcie, tutaj trzeba zajechać do kina normalnie, żeby było jak w kinie, poczujmy się w tych klimatach.
Nie, bo mi ten... Bo mi zarabianie wyłączył, jak się w jakiś film włączy.
Co?
<laughs> Logowanie produktu mi włączył.
O kurwa, opona mi poszła, ale dobra. To nie przeszkodzi nam w śpiewaniu.
Ojej. <laughs> Fajne kino.
Przynajmniej tak myślę. O, tutaj będzie nasze kino, możesz tutaj...
Aha, bo to jest ten... Aha, to te kino. Się pomyliły serwery.
Tak jest, to będzie nasze kino.
Dobrze, to będzie nasze kino w takim razie.
Teraz minuta ciszy dla bezdomnych. Czekajcie.
Co, tekstu nie znasz?
Muszę znaleźć tu na YouTube podcast Młoda Krew to było, nie? Dobra, i teraz cicho, nie? I Lewy będzie śpiewał dla swoich widzów i dla Omena. Yo! ZPK. Boy, boy, boy. Yo, yo, jedziemy.
Yo, yo. Z, C, C, yo. Z, C, C, yo. Wo, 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 yo. Płynie w nas ta młoda krew, wiesz dobrze, kto przyjmuje tu ster. Pamiętam, jak krzywo patrzyłeś na mnie, nie sądziłeś, że się w tym miejscu znajdę. Młoda krew płynie w moich żyłach, to co mówi hejter, chuja wbijam. Zawsze dajemy 110% Lewy i Omen, razem z Rudym kolabo. Młoda krew, daj mi się coś tam, coś tam, tego nie umiem.
<laughs> Dobra, będzie, będzie. Pięknie.
No i tak jest. Teraz Omen wbija w drugą zwrotkę, nie?
A ja nie znam, ja znam tylko w ten wstęp.
Jedziesz, Omen.
Wyłącz, wyłącz, bo za głośno.
Dobra, koniec. To było zajebiste.
Koniec, ja nie znam tego, tylko znam wstęp.
Ty teraz Omen. Omen cicho, masz teraz ty.
Płynie w nas ta młoda krew.
Wiesz dobrze, kto przyjmuje tu ster.
Dobra. Pamiętasz, jak krzywo patrzyłeś na mnie?
Nie sądziłeś, że się w tym miejscu znajdę.
Młoda krew.
Płynie w moich żyłach.
To co mówi.
Hejter chuja wbijam.
Zawsze dajemy 2% Lewy i Omen. Razem z Rudym kolabo.
<laughs> Tak, to na pewno najbardziej pasuje do tego rymu.
Dobra. <laughs>
Tak, tak, tak. <laughs> Jeśli ktoś jest ciekaw, kiedy będą odpowiedzi na komentarze, to raczej w kolejnym odcinku sobie zrobimy podwójne, bo podejrzewam, że tak, na takim odcinku...
Kurwa, ten nie wie, co to jest lewa.
Szkoda. <laughs> Lewy prosi o lewą oponę. Niestety mechanik nie zrozumiał do końca sentencji. <laughs> Co się stało?
<laughs> Wywaliło.
O, proszę.
<laughs>
No nic, w takim razie muszę przejąć ster. Omni, Kamil i Screen razem... No nie, dobrze wiesz, kto przyjmuje tu ster, czyli Omen.
Jak mi przykro.
No dobra, w takim razie przejmujemy odcinek.
User in your channel timed out.
Lewy opuścił serwer z przyczyn internetowych. <laughs> To się dobrze składa, bo wreszcie mogę dojść do głosu. Zaśpiewał nam ładnie, a teraz uciekł. Podejrzewam, że gdzieś tam w połowie wbije. Nie wiem, jak on to zrobi z odcinkiem. Mam nadzieję, że ja nie będę osobiście musiał tego ciąć. Wybaczcie za lekko <laughs> chaotyczny wstęp, no ale cóż, no dobra, w takim razie mam nadzieję, że się na nas nie obrazi, że sobie pojedziemy już w jakieś miejsce. Podejrzewam, że najlepiej byłoby się udać w kierunku po prostu jakiegoś miejsca blisko respawnu, bo podejrzewam, że jak on wejdzie, to będzie chciał od razu, żeby go gdzieś podwieźć, żeby gdzieś go tam złapać.
To może na rawkę.
Rafineria chyba jest nieczynna, prawda? Coś takiego było chyba.
Jest czynna to tak.
A co oni tu mieli robić? Coś tam robili? Czy coś w tym?
Czekajcie, siedźcie jeszcze.
Bo...
A, <laughs> no dobra.
Siedźcie jeszcze.
<laughs> Siecie żyje.
O, czekajcie, ja wezmę inny wóz dla odmiany, co? Mogę wziąć Jestera. Nie, bo tam mało miejsc jest, dobra.
Ale żeby było więcej miejsca może, co?
Zapomniałem, że tam mało miejsc jest.
Nie, weź tego tam.
No to w takim razie idziemy dalej sawanną. No cóż, Koras się nie pogniewa na nas.
Ale jak taki nagły, jak normalnie przejąłem ster, dosłownie, bo <laughs> wcześniej nie miałem jak się odezwać.
Tak, śpiewa, śpiewa, śpiewa.
A ja lubię się po prostu wygadać, bo ja zawsze jestem niewygadany, ja muszę wszystko tutaj przekazać, powiedzieć. No jeśli Lewy nie wbije w przeciągu kilku minut, to pewnie sobie zrobimy odpowiedź na komentarze. No cóż, <laughs> śmiesznie to wyglądało, no ale no tak Lewy wbił od razu odcinek, pośpieszał mnie okropnie, nie mieliśmy nawet okazji ustalić między sobą, co my tu będziemy robić, co będziemy pokazywać, bo wiadomo, zwykle przed odcinkiem się chociaż ustala, co się będzie robić, prawda?
Ale byś tak napalił, że na 2K, że
Tak, tak, tak. Już śpieszno mu, już szybko, że on będzie śpiewał na 2000 subów. <laughs> I jak to wyszło, tak jak wyszło. Właśnie, skoro jestem sam, żebym nie zapomniał, mam do pozdrowienia trochę osób i przede wszystkim mam do podziękowania dwóm osobom za wielkie wsparcie.
nie będziemy tam jeszcze mówić coś.
Tak w ogóle zrobię pewnie za niedługo.
Taki screen.
Zrobię za niedługo pewnie. Czekajcie, jeszcze przerzucę lewego. Zaraz dokończę to, co chciałem powiedzieć.
User was moved to your channel.
No, witam ciebie, lewy.
No witam wszystkich serdecznie.
Prawy, przepraszam, nie?
Już jestem. Niechcący wywaliło mi neta, nie wiem jakim cudem w ogóle.
San Fierro się res, my tu zaraz będziemy.
Nie respię się w San Fierro, bo muszę pozdrowić parę ludzi, ale za to, że mi wywaliło neta, to wam teraz zaśpiewam pioseneczkę.
Ja też.
Słuchajcie wszyscy ładnie tutaj. Lewy dla was zaśpiewa Monopoly Boy.
Ruda tarcza szalona.
Szansa czy flota, Monopoly Boy. Moja Monopoly Boy. Hotel dom, hotel dom, Monopoly Boy. Biorę to, biorę to, Monopoly Boy. Rudy to kolabo, Monopoly Boy. Kochamy Omena, Monopoly Boy. Rudy dom, rudy dom, Monopoly Boy. Rudy dom, rudy dom, Monopoly Boy. Omen to jest cienias i nie ma tyle subów, co ma kolabo, bo kolabo jest od niego lepszy, a lewy jest w tym trio najlepszy, a Omen jest najgorszy.
A, prawie mam tyle samo.
Omen cienia się, ile ty masz w ogóle w pasie. <laughs> Nie no, to było tak dla żartu wszystko w ogóle. Mam dobre rymy i wiem o tym.
<laughs> No, no tak, tak.
<laughs> Nie no, Omen to jest mój ziomek, kolabo jest spoko, tam wiesz kolabo, to wszystko dla żartów, nie?
Słuchaj, respisz się w ogóle, czy... Tak, tak, tak.
To nie jest na celu, żeby ciebie obrazić, tak to moje śpiewanie, tylko to jest
Krótka piłka, respisz się gdzieś, czy się nie respisz? Bo nie wiem, czy po ciebie jechać.
krótka piłka, staw się nie kończy, nie bądź taki szybki jak list gończy.
Dobra, to słuchajcie, chłopaki, jaką pracę wybieramy?
Tak jest, czekaj, pierw ja pozdrowię.
Jaką pracę sobie porobimy? Też mam trochę osób do pozdrowień.
Czekajcie, ja pozdrowię ludzi.
Dobrze, pozdrawiam, a ja rozejrzę się za pracę.
Dobra, chodźmy na mecha.
Mecha?
No.
Mecha? Jakiego mecha? Żeby naprawić sawannę? Nie, nie będę tym męczył widzów. Wezmę jakąś pracę.
Ale nie, że porobimy na mechu.
O tak. A więc pozdrawiam serdecznie Mazureczka, pierwsza osoba, która napisała do mnie, że chce pozdro.
Streszczaj się, bo jak masz tyle. <laughs>
Pozdrawiam również Demonka, pozdrawiam również Scara, pozdrawiam również Procoxa, pozdrawiam również Papaja, jakoś tak.
Jakąś pracę sobie znajdziemy zaraz.
Patryka pozdrawiam, pozdrawiam również Hak Sofii, ja nie wiem, skąd wy macie te niki, Janika, Procoxa, Anetkę pozdrawiam i wysłałem do niej buziaczki.
Okej, o! <laughs> Jak Sofii.
I też cię kocham.
Ekstra Mosa,
Ode mnie też.
Buzi u.
Oli, Sara, Hak Sofiego już pozdrowiłem, pozdrawiam również Byka, pozdrawiam Domiego, Patryka 23PL, pozdrawiam wszystkich moich widzów, pozdrawiam jeszcze Utka, Procoxa jeszcze raz pozdrowię, pozdrawiam Ruska, pozdrawiam Omena, pozdrawiam Rudego, pozdrawiam wszystkich w ogóle tam, wiecie, wszystkich takich, wszystkich moich widzów.
Dobra, streszczaj się, bo ja też mam pozdrowień.
Gdzie ja jestem, kolega się pyta, ale ja mu nie powiem, bo to jest taki sekret, tak?
<laughs> Mówisz to.
No i kogoś jeszcze mam pozdrowić?
<laughs>
Chyba już nie, to już chyba starczy.
Zostaw tego autobusa.
Dzisiaj do mnie ktoś pisał, dzisiaj jest 04, o.
Nie mogę. Nie mogę tu pracować.
Dzisiaj jest czwarty, dzisiaj mamy środę, tak jest.
Wstajcie. Znaczy, siadacie czy...
Kogoś miałem pozdrowić, ale zapomniałem. Kogoś miałem pozdrowić, tak jest, dzisiaj ktoś do mnie napisał, ale pozdrawiam serdecznie ciebie, bo ty do mnie napisałeś, ja to dzisiaj pamiętam, dzisiaj na serwerze Player Live do mnie napisałeś i ja to dokładnie pamiętam, tylko nie pamiętam właśnie twojego niku.
Kutry chyba nudne trochę, nie? Kutry chyba te...
Nudne, ale dobre zarobki.
Kutry są takie nudne jak ty, ale ja, Omen, chciałbym pokazać jedno miejsce, w którym jeszcze nie byłem i chciałbym tam z tobą zmierzyć pojedynek, czyli musimy jechać na tego, nie? Na ring i tam sobie bić.
To się resp, powiedz, gdzie jesteś.
Jestem Fort Carson, panie CJ-u.
Dobra. No, co za błazen się, mówiłem ci, San Fierro, reconnect rób.
Tak jest. Ale jesteś CEO tym.
Rób reconnect.
Nie robię reconnecta, nie.
Dobrze, to jedziemy tam i teraz ja pozdrawiam i przede wszystkim chciałem pozdrowić Finchelele oraz Linor Monster za wielkie wsparcie.
Nie ma bata. Tak, jedziecie po mnie. Dobrze, pozdrawiam.
O tym jeszcze tam szerzej powiem na jakimś odcinku, na tym może nie będę tracił czasu, ale naprawdę wielkie pozdrowienia, wielkie dzięki.
Powiedz teraz, powiedz, o co chodzi, tak pirat drzwi, bo jestem ciekawi.
To ci powiem poza odcinkiem, bo jeszcze muszę się zastanowić, bo boję się, że to będzie nielegalne.
Bo drukarka się zacięła.
Nie, ej, Omen, tego nie mów lepiej, nie mów
Ej, ja mam parę osób, czekaj, czekaj, muszę
<laughs> Dobra,
tego.
pozdrowić parę osób.
ja też mam pozdrowić.
Pozdrawiam Skipera, Haka, Kacpera Kazimierskiego, Twin Turbo, Aldoxona, Trolle, Luxa, Preza, Moix Pompa, The Crafta, Patryka, Arcasa, Leszewskiego, Zeska i Kubowskiego. Dobra, masz dalej pozdrawiać.
Trochę tych pozdrowień u mnie też jest. W ciągu jednego dnia na serwerze 25 osób się zebrało do pozdrowień, naprawdę bardzo sporo. Dlatego zaraz się tym zajmę. No dobra, to może po prostu jadę teraz do Lewusa Prawusa na Fort Carsona, żeby go tam wziąć.
Może dzisiaj tak, co? Jestem prawy. Ale pozdrawiaj za ten czas, pozdrawiaj, chłopcze, no.
Dobrze, no to tak, Ester 8 i Gang Quantum, Mix, Donek, Pajda 21, Karolek, Szojek, Patryk, Kamil XD, T, Telu, Hasaj, Doman 4, fuck, <laughs> Vivamus, Maxwell, M, Mr.
Tu zatańczę i se posłucham muzyki u mnie. Tutaj mam imprezę ogólnie, zaraz tam pokażę ci.
XX, Blackman, Jakubowski, Papaj, Martin, Enkel, Kuslow, Lazy Master, jestem Bartek, Remake'u, Remox lub Renox chyba, Domino DJ, Marcinek Q, Wiktor V8, Turbover, o fuck, co tam,
Tylko się nie opluj. I jedziemy.
Kejoco,
Jest stara szkoła prostego wciągania.
Maciek 15, Marcinek i Bakusiowy.
Tyle. Także pozdrawiam serdecznie. I jeszcze z komentarzy wiem, że chcą pozdrowienia, ale to w kolejnym odcinku pozdrowię. Na szczęście już jestem blisko, bo oponę mam przebitą, ale mam No nie! Jakie kombo, mam dwie opony przebite. I tył rozwaliłem.
Szybciej. Bo ja tu mam imprezę Fort Carson.
Ty chcesz, żeby mi wyłączyli zarabianie na filmie? Specjalnie te muzyki puszczasz?
<laughs> Jeśli tylko chcesz. <laughs> No właśnie, nie mogę tak. Przecież nam wyłączą.
No właśnie, nie możesz tak, no widzisz, teraz sobie przypomniałeś, jak już czwartą piosenkę puszczasz?
To już zakazane. Mi się przypomniało. Ale oni chyba nam nic nie zablokują, mi się wydaje, bo to wiesz, to tak jest bardziej w połowie filmu.
<laughs> Ja powiem ci, że raz na serwerze PSW byłem w kinie, tam w kinie jest taki plugin, że są filmy z YouTube'a, to jest chyba nic takiego specjalnego, no.
No. No tak.
I jakiś filmik był przez kilka sekund, wyłączyli mi całkiem zarabianie, ale przynajmniej filmu mi nie usunęli, to też taka zaleta.
No. A ile to masz zarobione?
Ogólnie?
No.
A, to o takich rzeczach się nie mówi.
To, ale to są tam grosze, bo ja ogólnie...
No grosze, grosze, ale się zbiera po troszku i rzeczywiście to dostaję no, co miesiąc na PayPala.
Serio?
Grosze, ale no...
A ile dostajesz co miesiąc?
No zależy, tak z dolar, dwa, mam nadzieję, że takie rzeczy się raczej nie mówi, ale no...
Aha. No patrz.
Jestem pod urzędem, chodź tu. Czy gdzie ty jesteś?
No jestem pod radiem. Ale ja ci powiem tak ogólnie, tak wszystkim powiem.
Dobrze.
Ja tam mam na YouTubie ogólnie, tam nagrywam 4 miesiące chyba około. I łącznie tam mam, żeby wam nie skłamać, ile?
Chodź.
8 dolarów, coś takiego. Tylko właśnie nie wiem, jak to tam wypłacić, bo chyba jak nie mam partnerstwa podpisane, to no właśnie.
Nie wypłacisz, jak masz... No właśnie, ja mam partnerstwo Freedom i tam mam co miesiąc wypłatę. Na YouTubie to ciężko, bo tam trzeba mieć jakiś próg osiągnąć, a to ciężko ten próg osiągnąć.
Tak jest.
Dlatego...
To trzeba mieć 20 dolców chyba, ale wiecie, jak ja to wypłacę, to tam będzie za około...
No... To wtedy to zmieni partnerstwo, już teraz nie włączaj.
Co?
Teraz partnerstwa nie włączę, tylko aż zarobisz ten próg, bo jak teraz włączę, to ci się wyzeruje wszystko.
No tak.
Ja tak zrobiłem 3 dolary, ale dopiero wtedy włączyłem partnerstwo i teraz co miesiąc dostaję.
No i to się nie opłaca.
I to się opłaca, bo naprawdę co miesiąc to jest luks.
No.
Ostatnio dostałem stara wypłata za jakiś tam styczeń czy coś, to dopiero gdzieś tam zaczynałem tak nagrywać codziennie i tak dalej, to dostałem 11 centów, ale dostałem. To naprawdę na PayPala normalnie doszło 11 centów, czyli niecałe 50 groszy.
No.
No ale rzeczywiście doszło, więc fajnie.
No.
No, także fajnie.
A ja ci powiem tak, Omen, jak mi tam hajsy te przyjdą, no się, tam jest chyba dopiero 20 dolców na tym YouTubie, to czekaj, to ile to jest 2,80?
Jedź na ten ring, no. No, tak, to jakiś tam próg jest do przekroczenia.
1 dolar? Czy ile? Czy 3 coś?
Ale co 2,80?
Pozdrawiam Szymiego.
Co 2,80?
No ile dolar ma w wartości w złotówkach?
Dolar z 3,50.
A 3,50, no to proszę bardzo.
Prawie 4.
20 dolców? To jest prawie 80 zł, aha, dźwięki mi się z MTA włączy auto, ale kilka.
No. To trochę jeszcze będziesz musiał na to poczekać, chociaż kto wie.
No tak. Ja myślę tak 3 miesiące albo coś takiego, ale wtedy na pewno tam zrobię dla widzów moich i Omena, tam może ci się też załapać na konkursik.
Jakoś to tam sobie idzie. Właśnie, bo u mnie konkurs. Ja nie wiem, kiedy ten odcinek wrzucę, nie mam pojęcia, kiedy on się pojawi.
O jakąś grę pewnie.
Może jest przed wynikami, może jest po wynikach. W każdym razie u mnie konkurs był na 1000 widzów rzeczywiście i taki właśnie z nagrodami.
No.
Ty rozumiem, że robisz jakiś specjal w postaci śpiewania, tak? Chyba że już zrobiłeś w tym odcinku.
Nie, ja tam chcę jakiś evencik zrobić na tym It's World i tego, nie?
<laughs> A, no to tak. Właśnie, bo tam pisali mi moi widzowie, żebym tam u ciebie coś tam nagrał na tym twoim serwerze.
A, na It's World, ja?
No tak.
Weź wpadaj.
Ja tam bana mam.
Ja za co dostałeś?
No, może wpadnę.
<laughs> Bana ktoś ma tam?
<laughs> Przyznaj się.
<laughs> O to się...
A nie, teraz tam gra, teraz o tej godzinie, to 20... Która druga?
Zgadnij za co.
Jest 70 osób, więc tam wiesz, powoli się roz tego.
Za co dostałeś?
Miałem laga i admini pomyśleli, że to cheaty są.
No.
<laughs> No i dostałem.
Aha, serio?
Jeszcze na początku, jak to serwer się rozwijał, jeszcze tak, wiesz, tak na początku tak zaczynał.
A to nie, to już, o Jezu. Teraz jest cała administracja zmieniona, tam nie ma czeko i całej reszty już, nie?
Weź tam może pogadaj, może coś tam odbanują.
To ja cię odbanuję, dasz mi swój serial i tyle. Dobra, tu jest chyba ring, nie? Ale tam podobno i tak jest nowy jakiś.
No to ci dziękować.
A może to jest ring?
Chodź, Omen.
Nie jestem pewien. Zajrzymy sobie do
Tak, tu jest ring,
Ja tam wbijam.
środka.
bo ja tu kiedyś byłem z serwera, już tutaj jest walki.
Ja muszę coś sprawdzić jeszcze w międzyczasie, bo nie wiem, czy sobie nie zrobiłem jakichś tam cięcia i muszę sprawdzić to.
SSW, czekaj. Dobra, i chodźcie tu. Tak jest, możemy się bić. Dawaj, rolniczku.
Oj, chyba sobie zrobiłem cięcie, niestety.
Czekaj, wezmę sobie hapsa.
Muszę to połączyć potem.
No Jezu, jak mi przykro. Biedny.
No, mi też przykro.
Omen, chodź tu. No skakuj tu.
Patrzcie na to, patrzcie na to. O! Oż ty, suczu, taki z siebie cwaniak.
Ej, ja nie mogę... Ej, to się... O, dobra. Patrzcie.
Czym się robi kopniaki? A to jakieś były specjalne triki w San Andreas, nie? Na to, żeby to jakieś robić.
Cicho. Kolabo... Omen dostanie po pizie.
Tylko mnie nie zabij, ej, bo się zrespię daleko, a to nie chcę tak.
Nie, zrespisz się tutaj.
Jeszcze ja dostałem lepszy.
<laughs> Chcesz dostać przez ring?
O, Lewy najlepszy. Po mordzie.
No to jest takie losowe
Po mordzie.
Lewy.
tutaj, to jest całkowita losowość, to nie jest
Fory ci daję, wbijaj.
No.
skill. To jest losowość.
To jest skill. No i proszę bardzo.
No patrzcie, respi się, to jest spoko, że się respi obok już.
A chcesz na same pięści? To dawaj, chodź. Na same pięści.
To dawaj na kastet, ja wyciągam kastet.
Tylko hapsa wezmę. Wyjąłem z dupy chyba.
No to dawaj, dawać kolejny, dawać na ring, dawać na ring.
Dawaj. Dawaj, na pięści.
No dawaj. O ty. Taki z ciebie? A, ci da, utrę nosa. Patrzcie tutaj. No nie, bo ty naparzasz tą myszkę po prostu ile wlezie.
Nie.
Twoja postać beka i pierdzi.
<laughs>
Skatuję myszkę.
A ty nie słyszysz tego, bo ty nie masz dźwięków San Andreas.
Jo, ja jakoś nigdy nie słyszałem.
No bo ty nie masz dźwięków na piracie, to co tam słyszysz?
No właśnie.
No to fajnie, no fajnie.
Dobra, nie chce mi się czekać.
Na co? Zaraz piszę cheat na bronie i wiesz, kończy się. <laughs>
Ej, po odcinku możemy tam wbić na ten serwer, to tam pogramy sobie.
Jeb, kurwa, KSW, MMA.
No, muszę jeszcze nagrać wyniki.
<laughs> O, jaki on jest słaby.
No to ja pójdę z lewym. Tam może mnie odbanuje, coś tam może załatwi.
Może dołączę.
Bo tam coś załatwi.
Nie obiecuję, ale może wpadnę.
Ale co? Na
A nic,
Tam.
serwer?
tajemnica, tajemnica. Nie powiem ci.
Ja jak coś to tam wbiję, nie?
<laughs>
Ja tam mam admina, więc wiesz.
A ja dostanę VIPa, nie?
Zapraszam. Nie, chyba w mordę. <laughs>
<laughs> O ty mordo, ty dostaniesz, zaraz na ringu jesteśmy.
Ja chciałem w to tam grać, ale nie wiedziałem, czy tam odbanuję za takie coś, że nie wiem, nie no to.
No.
Ja ci tam odbanuję, o.
A to był tylko lagi w gościa uderzyłem, no nie mówię, że lagi mam, a ten wiesz.
Daj mi tam pieniądze. Ja mam takiego jednego widza, co mi pod każdym odcinkiem pisze daj kasę.
Ej, to się za to przegram.
Serio? To zajebiście.
Od 10 odcinków, no. A potem <laughs> mówi, chodź nagram odcinek, coś tam.
Ha! Omen przegra. Patrzcie.
Nie przegram. Patrzcie, ile mam życia, ja jeszcze to wygram. W ogóle ile to trwa, to jest strasznie mozolne.
Nie. Haha.
Kopiącego się nie leży.
Omen dostanie.
Lewy od tyłu.
Ile ci życia...
Omen dostanie z pięści.
No, ile ci życia zostało?
A, gin, cieciu.
A, idź.
Więcej niż tobie na pewno. Słaby jest Omen.
No nie.
Na ciebie się umie. Dobra, idziemy. Uciekamy. Nagrywasz z kamerką czy bez?
No, ja zawsze z kamerką.
No ja nie, bo ja nie mam hajsu.
Zobaczysz moje reakcje na twoje śpiewanie.
Ej, Omen, słyszałem, że jesteś rudy.
<clears throat> Ty jesteś rudy, ty na pewno rudy.
Ja? Możesz sobie to zobaczyć.
Oni mówili, że
Dobra, dziękujemy.
farbami se malujesz.
Tam sobie z Kamilem pojedziemy.
Coś sobie muszę sprawdzić.
No, to sobie tam posprawdzaj.
Albo do...
Omen, ty mnie bierzesz na barana i jedziemy.
<laughs>
To ten... Chyba miałem jakieś cięcie robione, ale nie jestem pewien. Dobra.
No chyba masz teraz cięcie w grze. Sobie zobacz, gdzie ty stoisz.
No, zwiechę miałem straszną. Gdzie ty jesteś?
Ej, ty widzisz? No stoję przed tobą, wsiadaj na G, nie widzisz?
Nie widzę.
Serio, ty masz chyba jakieś widy. No Kamil stoimy przecież obok niego.
No właśnie.
Nie, ty błaźnie, nie ma cię tutaj.
Ten CC też siedzi na G. Ty masz chyba laga jakiegoś.
Co? A ja wyszedłem z ringu dopiero.
No ale my siedzimy w aucie przed ringiem i ten CC też z nami siedzi.
No nie ma, zobacz sobie mnie na odcinku, że nie ma.
No wsiadaj na to G. Jo, co ty pierdolisz?
Nie, to przecież widzę, gdzie jest wóz gangowy.
No co ty gadasz? Ej, ty masz chyba jakieś lagi przecież. No CC siedzisz na G, nie? Przed ringiem z nami.
No.
No widzisz. Ty masz laga jakiegoś, no wsiadaj na to G.
Z czego ty masz internet?
Nie, wkrętę robicie mi, wkrętę mi robicie.
Chyba, nie wiem, on ma złom taki. No nie robimy ci wkręty. Mówię ci siadaj na G. Klikaj G.
Niewidzialny, no dobra, zaraz poklikam. Co, pisałeś niewidzialność?
No klikaj G.
No czekaj, już, już, już. No klikam, no klikam i co, nie ma.
Co? Jak to nie? Co ty gadasz, ej?
No w co mnie tutaj robicie? W balona.
Nie, mówię ci na serio teraz.
Uciekliście mi, bo ja musiałem coś sprawdzić i teraz tak mi...
My siedzimy na... Oni siedzą na G u mnie i ty nie możesz wejść, o. Co ty gadasz, ej? Omen.
O.
No wsiadaj na G. Ty co ja cię? Wsiadasz czy co? Czy ty masz laga? Ej, może reconnecta zrób, co?
Dobra, róbcie to sam, to róbcie, ja idę do sklepiku tutaj.
No właśnie.
Do restauracji wpadam.
Ej, zrób reconnecta.
Nie.
To idź do sklepiku, to może się normalnie naprawić już.
No nie, nie czynna restauracja jest sklepik. No właśnie, nie, nie naprawiło się, bo nie ma żadnego buga, tu nie ma takich bugów, gram tu tyle i nie ma.
Jak to nie? Ty masz laga.
No pewnie, że nie ma.
Zrób reconnecta, mówię ci.
Nie mam laga, nie mam laga.
Masz laga.
<laughs> Nie mam laga, ale jak zrobię reconnecta, to gdzie się zrespię?
Mówię ci, masz laga. Co?
Mogę się tam
Gdzie mam się zrespić?
No to tu masz respa.
zrespić?
Dawaj, rób reconnecta szybko.
Coś mi tu nie pasi.
Dawaj, rób tego reconnecta.
Tyle tu gram, takich bugów tutaj nie ma po prostu. Nie ma opcji, żeby coś takiego się działo.
Jest. Rób reconnecta.
Nie ma, nie ma, nie ma. Niemożliwe.
Zrespisz się tu. Dawaj.
No i w tym czasie przyjedziesz, wow.
Nie. No dawaj.
No nie, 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 nie. A ja zobaczę ciebie na odcinku przecież.
No ja.
No to wiem, że to są kawały twoje. Gdzie ten jest? To jest El Quabaderos?
No nie, to nie są moje kawały.
Nie to.
Co? No, zrobiłeś Reconnecta?
Las Pajadas, no.
To nie jest Las Pajadas.
Jak?
To jest Triera Arbat...
Nie?
Nie, czaj, co to jest?
Dobrze, dobrze, to jest to.
No. I co? My tu siedzimy.
Za tobą, Omen. No.
No wytyfy.
A no i co? Mówiłem ci, że my tu siedzieliśmy.
Nie, no No nie wiem, no nie wiem.
No.
To co, podejrzewam, że już gdzieś będziemy kończyć za niedługo, nie?
No ja nie wiem, ej, my trochę nagrywamy, co?
Nie mam pojęcia.
Jak ci ta twoja ankieta dla tych twoich uchodźców wyszła? Że oni wolą dłuższe czy krótsze odcinki?
Dłuższe. Wyszło mi, że ponad 50% osób jest za 30-40 minut, a tam 20 ileś jest za 20-30, a zaledwie tam kilkanaście jest za 10-20.
No. No.
Także też,
Aha.
Dłuższe
A jak zrobiłeś
wiesz.
są fajniejsze było sobie oglądać.
tą ankietę?
Na Strawpolu ja zawsze robię ankiety, to jest dobre. Ciach, klikuj, wpis odpowiedzi.
A jak to tam się robi?
Strawpol, strawpol.pl i tam podajesz pytanie i wpisujesz odpowiedzi.
No. No.
Dajesz tylko OK i już masz link.
Aha, takie buty, ja?
Tak, wklejasz opis i tam daj.
Ej, to ja muszę u mnie zrobić taką ankietę.
No, zrób sobie taką ankietę, bo to się tobie przyda na pewno, tam będą ci widzowie mówić.
Ale to tylko jednorazowo mogą głosować, co nie?
No tak, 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 tam jest jednorazowo.
O, no to jest fajne wtedy.
To wszystko tam jest spoko. O, patrz, co zrobiłeś.
Ops.
O ja. O ja, co za ceje.
Nie.
No widzicie, tak naprawdę prawy TV to jest...
Daj mu szybko, bo ja nie mam, bo ja mam biedę.
O, ja też nie mam nic przy sobie, nic. <laughs> No nie, no mam tak naprawdę.
Dobra, lewy, zapłacę za ciebie.
Dobra, płacz.
Już mu dałem.
O nie, wyszedłem na skąpca. Tylko chciałem zrobić durny kawał. Nie linczujcie mnie.
No to pozdrawiamy jego widzów i naszych wszystkich i jego również, bo on się nazywa Oryby i Ty.
Ale mu zrobiliście reklamę, to zamiast płacenia reklama.
Orbit, no to pozdro. No widzisz, ej no właśnie, po co ja mu płaciłem,
<laughs>
No widzisz, no widzisz.
jak ma reklamę?
Dobra, w takim razie wydaje mi się, że to już powinien być koniec.
O kurde.
Nie wiem jak z czasem, bo u mnie to jakoś dziwacznie wygląda, ale już pewnie z 25 jest, czy 26, coś takiego.
Ziu. Już tak długo?
No to weźmy gdzieś tam się fajnie ustawmy.
No już tak, no <laughs> u ciebie nie ma 5 minut, jak ciebie nie było na serwerze trochę, nie?
Ja w ogóle omen. Ja ci... No patrz, ja ci powiem tak, jak ja nagrywam z tobą, to tak mi szybko czas leci, że o Jezu.
No widzisz, jaka jestem duża towarzystwa, no tak już ze mną jest.
No. Ale ja ci powiem, że ten...
Tak już ze mną jest.
Że ja nie wiem, skąd ty w ogóle takiego laga złapałeś, ej.
Zeterka moje, zeterka, zeterka.
Ktoś do mnie dzwoni na telefon, ale nie chce mi się odbierać, ej.
Na domofon? <laughs>
Dobra, to tak. Na zakończenie tego pięknego, wspaniałego odcinka, którego nazwiemy, jak nazwiemy ten odcinek, Omen, powiedz mi.
Coś śpiewająco, coś musi być ze śpiewaniem i coś z bitwą na ringu.
No to jak?
Jeszcze ustalimy to poza odcinkiem, bo tak na odcinku to na freestylu.
To ja mam coś zaśpiewać na koniec.
Napalony lewy.
Na koniec zaśpiewaj może Multi nie, Young Multi nie wiem.
Co zaśpiewa? Może disco polo?
Co? Ja tego nie znam.
Ile tańczy Szymona?
No to jest tylko kilka słów.
Disco Polo też.
Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie.
Daj Disco Polo. A to, no to czekaj, to czekaj.
<laughs> Dobra.
To na raz, dwa, trzy wszyscy śpiewamy.
Dobra.
Raz, dwa, trzy.
Nie wiem, nie wiem,
Nie wiem, nie wiem, nie
Nie wiem.
nie wiem, jak to będzie.
wiem, jak to będzie, ziom, nie wiem.
Szybciej! Nie wiem, nie wiem, nie wiem, jak to będzie, ziom.
I wszyscy łapeczki w górę, nie wiem, jak to będzie, ziom. No i tak to było właśnie.
Nie wiem, nie wiem.
I on nie wiedział, jak to będzie. I tak to było właśnie, że my się spotkaliśmy, nagraliśmy odcinek.
Tak. I tak to było, że żegnamy się z wami w tym momencie, także jeśli wam się podobało, zostawcie łapkę w górę.
Pozdrawiam was wszystkich serdecznie, tak jest, tak jest.
Na razie, do zobaczenia. Hej, hej.
Do dzięki.
Cześć!